Dzień dobry, nazywam się Maciej Smejlik i za chwilę zaprezentuję Państwu samochód B M W trzysta dwadzieścia D z dwa tysiące osiemnastego roku. Znajduje się on w naszej ofercie. Zapraszam. Pod maską naszego samochodu mamy silnik o pojemności dwóch litrów oraz mocy stu dziewięćdziesięciu koni mechanicznych. Współpracuje on z automatyczną skrzynią biegów oraz napędem na cztery koła. Samochód jest w kolorze czarnego szafiru i wyposażony jest między innymi w felgi ze stopów lekkich w rozmiarze dziewiętnaście cali. Na tych felgach mamy opony Run Flat. Samochód również posiada czujniki parkowania z przodu oraz z tyłu. Dodatkowo z tyłu jest kamera cofania. Szyba tylna przyciemniana, boczne tylne również są przyciemniane oraz samochód posiada też hak holowniczy, który jest składany elektrycznie. Zapraszam do środka. Przebieg naszego samochodu to osiemdziesiąt cztery tysiące dziewięćset pięćdziesiąt osiem kilometrów. Za pomocą kierownicy sterujemy zestawem głośno mówiącym, komputerem pokładowym. Mamy możliwość podglądu kamery cofania. Samochód również ma klimatyzację automatyczną, podgrzewane fotele, a także możliwość ładowania indukcyjnego w podłokietniku. Jeżeli zainteresował Państwa ten samochód, zapraszam do odwiedzenia naszego salonu przy ulicy Grunwaldzkiej sto dziewięćdziesiąt pięć w Gdańsku. Dodatkowo zachęcam do odwiedzenia naszej strony internetowej lub kontaktu telefonicznego. W naszej ofercie jest zawsze około dwustu samochodów używanych marki B M W i marki Mini. Dziękuję i do zobaczenia.